Siemanko, z tej strony Dawid Tieru Saworski, witam Was w evencie rocznicowym 2024. Tego eventu chyba nikt nie lubi, bo powiem Wam, że nawet cały fandom jeszcze nie jest zaktualizowany o ten event. Jestem przerażająco po prostu wystraszony tym, co będę Wam musiał przekazywać, aczkolwiek trochę materiałów zdobyłem, zwłaszcza moje wsparcie tutaj, Gandalf i Kosa, którzy mi bardzo pomagają w ostatnich również filmach, więc też na tym, co udało im się z bety zebrać, będę Wam przekazywał te informacje. Oczywiście początek zaczniemy od totalnej podstawy, czyli tego, co nam forum podaje. Dalej będziemy przechodzić trochę głębiej. Trochę żałuję, że nie ma świąt, bo chociaż nie musiałbym udawać Rudolfa, bo kurczę, mam coś na nosie. Ale dobra, może zmniejszmy tą kamerę, mniej będzie to widoczne. Zapraszam do oglądania. Na becie sam w sobie event trwał od 22 lutego do 14 marca. Jak przejdziemy do Moinkata, czyli zagranicznego youtubera, który daje czadu, tutaj będę posiłkował się chociażby tą fotką, ponieważ mamy informację, że jest 61 zadań w evencie. Zadania będą rywalizować ze sobą, w sensie będziemy mieć kilka zadań naraz do 40 zadań, tak? Nie będzie trzeba pojedynczo robić. Powyżej będą to już zadania, gdzie no, jest ograniczenie, że jednodziennie będzie się odblokowywać po prostu, tak? W zadaniach nie tylko będziemy dostawać główną walutę w postaci energii, natomiast również będą wypadać nam inne rzeczy, chociażby takie jak boostery, których nie było rok temu. Mamy trzy boostery. Taki, taki i taki, tak? Jeżeli na szybko mielibyśmy wytłumaczyć te boostery, ten pierwszy booster powoduje, że kryształek czerwony, zielony, niebieski się pojawia lub bezbarwny, którego rok temu nie było. Natomiast bezbarwne pojawiały się również na becie. To, czy będą pojawiać się na oficjalnych serwerach, nie jest tutaj wprost potwierdzone. Kilof będzie niszczył chociażby na przykład poziom drugi klejnocika na poziom niższy, czyli wyskoczą dwa klejnoty poziomu pierwszego. Jeżeli z trzeciego zniszczymy kilofem, no to dwa poziomu drugiego. Wiadomo, o co chodzi. Ostatni bonus, ostatni booster zmienia wszystkie kolory na planszy na bezbarwny. Jeżeli wybierzecie czerwony klejnot, to wymieni wszystkie czerwone klejnoty na planszy na bezbarwny kolor. Jeżeli zielony, to zielony. Zielonych po prostu nie będzie. Ale przejdźmy, bo niektórzy są nowi w tym evencie i mogą nie rozumieć, o czym ja mówię, więc za chwilę to, co powiedziałem, odniesie się do tego, co teraz będziemy tłumaczyć. Ja sobie tutaj przybliżę. Dobra, zobaczcie. Mamy klejnoty. Klejnot niebieski, klejnot zielony, klejnot czerwony, tak? Zobaczcie, wszystkie te klejnoty na tej pionowej linii, na tych trzech poziomych liniach i na tej pionowej są takimi, z taką mgłą. To się nazywa szkło. Te klejnoty są za szkłem, można powiedzieć, że takiej gablocie szklanej. Wszystkie, oprócz tego jednego. Tutaj ten gracz, który zrobił to zdjęcie, Zrzucił klejnot, który nie jest za szkłem, czyli taki klejnot operacyjny. To jest klejnot, którym można sterować na tej planszy, bo tymi nie można sterować, one są na stałe tam w tych miejscach. Żeby zrzucić klejnot, musimy zespawnować tym przyciskiem, on zawsze jest w tym samym miejscu, za 10 energii, czyli to jest nasza waluta, on ma 90, tak możemy 9 takich klejnotów zespawnować. Klejnoty zespawnują się w losowych miejscach i są losowe, natomiast ich miejsce nie ma znaczenia. Ten klejnot może sobie przesunąć tu, może sobie przesunąć tu, to nie ma znaczenia, to tylko jest wizualnie dla nas przedstawione, tak? Jest taka możliwość, ale nie ma to żadnego związku z mechaniką. No i teraz tak, żebyście może zobaczyli, jak w ogóle tutaj ta plansza się porusza na szybko. Zobaczcie. On nacisnął właśnie ten przycisk. Pojawiają się gemy. Zielony mu się pojawił poziomu drugiego, czerwony poziomu drugiego, niebieski poziomu drugiego, zielony drugiego, niebieski drugiego, czerwony pierwszego poziomu. Poziomy rozróżniamy po tym, ile klejnotów jest na obrazku. Tutaj trzeciego poziomu, bo są trzy klejnociki. Dość łatwo. I tak jak widzicie, on rzuca, rzuca, rzuca. Też użył bodajże boostera tego i trafił bezbarwny klejnot. Jak widzicie, on sobie przesuwa lewo, prawo, to nie ma żadnego znaczenia. Jak mogliście zauważyć, jak on nacisnął na ten klejnot, widzicie, pojawiły mu się na taki fioletowo poświata. Wam będzie podpowiadać, jak naciśniecie na jakiś klejnot taki pusty, bez szkła, gra podpowie, z czym możesz to połączyć. Natomiast to na pałę też się nie robi, tu trzeba pomyśleć. Bo teraz kolejny etap będę wyjaśniał taki. Przy każdym klejnocie za szkłem jest część klucza. Klucz dzieli się na część górną i część dolną. Tu jest dolna część klucza, tu jest górna część klucza. Tu jest górna, tu jest dolna, tu jest górna, tu jest górna, tu jest dolna, tu jest dolna, dolna. Teraz pokrótce zobaczcie, jeżeli boostera się używa, on zaznaczył sobie kolor czerwony, nie ma czerwonego, wszystko zamieniło się na kolor bezbarwny. Bezbarwny kolor możesz łączyć z dowolnym klejnotem, wiadomo, musi liczyć się wtedy poziom klejnotu tak samo, tak samo. I teraz tak. Jak grać pokrótce, bo ja nie chcę przedłużać filmu graniem. Jeżeli chcecie nauczyć się też grać, proszę cofnąć się do roku wstecz, tam pewnie więcej czasu poświęciłem na to. Mamy tutaj, będziemy operować od najniższych poziomów. Mamy tutaj pierwszy poziom niebieskiego klejnotu i teraz musimy spojrzeć na szkłach, jakie są niebieskie. Tutaj jest niebieski górna część klucza, tu jest niebieski dolna część klucza, ale poziomu drugiego. Czyli teraz, jeżeli ten klejnot naciśniemy tutaj, w tym miejscu, połączymy z tym, to te dwa klejnoty zamienią się w klejnot niebieski poziomu drugiego z górną częścią klucza, bo części klucza się nie zmieniają. I teraz, żeby skompletować klucz, powinniśmy nacisnąć jeszcze raz na to, jak już on będzie złączone, połączyć chociażby z tym, zobaczcie, tu jest drugi poziom i tu też będzie już drugi poziom, ale tu jest dolna część klucza, a tu jest górna, zrobi nam się kompletny klucz poziomu trzeciego. I ten drugi tutaj taki depozyt jest Jakby taką skrzynią, gdzie możemy przerobić klejnoty na klucze. Przerabiać kompletne klucze można poziomu trzeciego i poziomu czwartego. Jedno i drugie różni się tym, ile kluczy dostaniemy. Wiadomo, że znacznie lepiej łączyć klejnoty czwartego poziomu. Czyli jak stworzymy sobie tutaj już trzeci poziom z kompletnym kluczem, to możemy poszukać na planszy, czy gdzieś kryje się trzeci poziom. Za szybą się nie kryje, ale kryje się tutaj, zobaczcie, ten taki klejnot trzeciego poziomu, więc łączymy ten trzeciego poziomu z kompletnym kluczem z tym. Nie musi być klucza ani dolnego, ani górnego, nie musi być w ogóle nic. Można to po prostu ze sobą łączyć. Będziemy mieli czwarty poziom i ten czwarty poziom sobie wrzucimy tutaj do depozytu. I tak oto zdobędziemy pierwsze klucze. Tylko pamiętajcie, jeżeli będziecie operować przezroczystymi klejnotami, tak nie dostaniecie kluczy chociażby w tej sytuacji czerwonych, no bo nie macie czerwonych klejnotów, one są przezroczyste. One się zamienią w klejnot koloru tego, z którym go połączycie. Czyli pamiętajcie, manipulować tymi klejnotami możecie dopiero wtedy, kiedy rozbijecie tą szybę. Co do graczy, różne mieli zasady, jeśli chodzi o granie. Chociażby w tym filmie, gdzie przed chwilą oglądaliśmy, no to na przykład Muinkat robi sobie tak, że spawnuje 10 klejnotów i dopiero te klejnoty łączy z innymi. Podobnie robiłem rok temu, też spawnowaliśmy bardzo dużo klejnotów, prawie że całą planszę i tak się po prostu grało, tak? Tylko nie było boosterów, gra była też, jeśli chodzi o to, trudniejsza. Teraz tak, jeżeli uda Wam się wyczyścić wszystkie klucze z planszy, wszystkie szkła, to będziecie mogli przejść do kolejnej planszy i odebrać nagrody. A nagrody są świetne. No i gdy uda Wam się ukończyć planszę, gra Wam zwróci klucze te, które jeszcze Wam się jakby należą. W różnych wariantach to działa, chociażby użytkujesz jeden klucz za każdy. Jeżeli masz 10 klejnotów takiego samego koloru, bez klucza, jeżeli chociażby masz 4 takie same kolory z połową klucza, czy masz jeden kolor z pełnym kluczem, to Wam się zwróci po zakończeniu planszy, nawet jeżeli nie będziecie tego rozumieć, co tam dalej zrobić. No ale będą takie sytuacje, że zostaną same połówki klucza i co dalej? No nic nie zrobicie, bo wy jak spawnujecie gema, no to klejnot, no to tam klucz się nie pojawia. To jest gem taki pusty do działania z nim na innych gemach. A co do tych nagród, no jakbyście już planszę skończyli, są świetne, bo chociażby jest tam wybór sceny epok, czyli ulepszenie na poziom drugi, sama scena epok, podstawka, <laughs> aczkolwiek raczej z podstawki, no nie wiem, czy będzie się korzystać, żeby stawiać, no bo ten główny drugi poziom kusi.
Wieża koniunkcji, tak, też zestaw, czyli można ulepszać na poziom zwykły, na poziom złoty. Naprawdę nagrody są świetne, aczkolwiek ja osobiście nie byłem dobry w tym evencie i wiem, że nagród dużo nie zgarnąłem rok temu. Codziennie jedno darmowe ukończenie planszy macie bez jej czyszczenia do zera, czyli zrobicie jedną po trochu, ok, nie macie już w głowie, jak moglibyście zagrać dalej. Resetujemy planszę, nie dostajecie tej nagrody i lecicie kolejną planszę, tak? Jeżeli będziecie chcieli lecieć tych planszy sporo w ciągu dnia, to będą one kosztowały walutę, tak? 20, 40, 80, 160 będzie się to mnożyć. Konkretnie o tą energię chodzi. Przepraszam, już tracę głos, ale jestem dopiero co po anginie, jeszcze nie do końca wyleczony, dlatego też tak zwlekałem z tym eventem. Co do zdobywania większej ilości energii, możemy znaleźć w śmieciach, możemy robić dzienne zadania, tam macie 30% szans na 10 kluczy z 3 dostępnych kolorów, 10% szans na 100 energii również tam w tych dziennych zadaniach jest. Pierwsza skrzynia otworzona liczona jest podwójnie nagrody i punkty, czyli jeżeli jest 30 punktów rozwoju w skrzyni, którą otworzycie za klucze, gdzie macie po tej stronie, no to dostaniecie nagrodę razy 2, nie 30 PR-ów, a 60. To było fajne, bo pamiętam, jak dostawało się tego sporo. Będzie też liga, już od ligi brązowej dostaniecie główny budynek, w srebrnej złote ulepszenie budynku i potem taki też najwyższy poziom top 1 graczy, tylko 1%. Podobnie jak w ostatnim evencie Świętego Patryka, poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci, zależnie w jakiej lidze wylądujecie. A konkretnie mowa o budynku na foje Fusion Zephy, poziom pierwszy, drugi, trzeci. Poziom pierwszy i drugi jest dość przyziemny, więc no tutaj mamy na poziomie drugim chociażby atak, obronę w ataku, 24 punkty rozwoju, 48 punktów rozwoju, 55 do skarbca. Nie jest wymagana droga i tu będzie otrzymywało się też 10 fragmentów Metro Plaza. Wymagane jest 150, żeby złożyć taki zestawik. Metro Plaza to jest stacja metra, to jest główny budynek tego eventu, poziom 10, 11, 12. Jeśli chodzi o punkty rozwoju, niedużo, ale towary już tak. Bonusy, atak, obrona takie sobie. Natomiast to jest 4 na 4, więc per kratka będzie i tak to sporo. To będzie produkowało również zestawy Ariel Eden, natomiast nie znalazłem nigdzie informacji, co to jest za budynek. Na razie jest wyszarzałe na fandomie. Natomiast tutaj będziemy mieć ulepszenie oczywiście na srebrne, potem na złote, czyli będziemy mogli sobie to wykończyć do poziomu 12. W nagrodach głównych, nagrodach rocznicowych premium i ligi będzie również niebiański złoty ory, czyli ulepszenie budynku, którego już w miastach możecie mieć. Tutaj do 30 punktów rozwoju, 140 towarów z poprzedniej epoki, bardzo wysokie bonusy. Będziemy produkować również 3 fragmenty z Trzy fragmenty epoki, zestawu epok. Powiem wam, że mi się po prostu już plącze. Tyle tych budynków nowych do gry wchodzi, że ja po prostu już nie domagam. Masakra. Wiecie, jak kiedyś oceniałem miasto na live'ach, większość osób była na pewno na co najmniej jednym. No i były ocenki, no na pamięć każdy budynek się znało, każdy bonus. Teraz jak ja wchodzę na live'a, to mówię, nie, nie, ja nie oceniam, no to już się skończyło, bo nie ogarnę. No, jest tak kolorowo w tych miastach, takie bonusy są wywindowane, że jakbym miał myśleć, co tam za nimi się kryje, to nie odgadnę. Nawet gdybym grał tyle, co kiedyś, okej, może przez pewien czas bym nadążał, ale w końcu bym się zgubił. To nowe ulepszenie sceny epok, tak. Sama taka scena epok będzie dawać bonusy prawie tak jak w budowli tej stacji metra, więc naprawdę nieźle. I to jest produkowane przez to ukończenie planszy minigry, czyli musimy skończyć całą planszę, rozbić wszystkie szkiełka, załatwić wszystko, co tylko możliwe. Wtedy możemy czyścić planszę i dostaniemy tylko w takiej sytuacji skrzynkę. No i również nagrody rocznicowe premium, natomiast tu mowa o przepustce sezonowej, którą kupujecie za 100 zł. Tam to też będzie się kryć, więc na prawo i lewo nie będą tego rozdawać tak po prostu. No, chyba znalazł się ten cały Eden wyprodukowany przez stację metra. Arboretum kwiatowe? Arboretum kwiatowe. Mamy chyba 3 poziomy, aczkolwiek nie, może to być dekoracja, a dekoracje wyglądają inaczej. Jeżeli jesteście w wysokich epokach i o tym nie wiedzieliście, możecie postawić sobie jakiś, nie wiem, no nawet chyba z oceanicznej przyszłości takie żelki były, albo z wirtualnej przyszłości i za każdym razem, kiedy się stawiało, to był inny kolor. To było dość śmieszne. Ja się dowiedziałem dopiero kilka lat temu też o tym, nie wiem, z 2 lata temu może niecałe, że dekoracje różnią się, tak? Tutaj sama obrona, towary, trochę perków. Stacja metra, ale to chyba już w najwyższego poziomu, będzie produkować również eteryczny sterowiec 2 na 2. Tu już sam atak i obrona w ataku, też nie wymaga drogi. 3 szybkie jednostki, 9 punktów rozwoju, 16 towarów. Zauważcie, że ostatnie budynki w większości dają populację na minus. Już chcą nam zabierać tą ludność, którą uzbieraliśmy sobie od groma. Oczywiście będą awatary, natomiast tego nie będą mówił. Jeżeli ktoś się zainteresuje, no to po prostu sobie przeczyta, za co ten dany awatar. No i teraz faku, trochę pytań i odpowiedzi, bo to jest też dość istotne. Za każdym razem, gdy połączysz jeden element z zablokowanym, otrzymasz nagrodę. Dokładnie tak, jeżeli rozbijacie szyby, dostajecie również nagrodę, ale to są takie nagrody mało istotne, które i tak dostaniecie, dlatego na tym bym się na waszym miejscu nie skupiał i ja też nie będę się skupiał. Można też podejrzeć, jeżeli naciśniecie na dane szkiełko, to też wyświetli wam się, czy tam jednostki, czy tam jakieś towary dostaniecie. No, druga informacja to jest, że nie marnuj czasu i energii na szukanie kolejnych części klucza ze spawnowania klejnotów na planszę, bo one się nie pojawią, bo klucze są już ustalone za szybkami.
Kawałki wiatru mają większą szansę na pojawienie się. No, gdyby tego nie naczytali, to kto by to wiedział. Czyli zielone kryształy pojawiają się częściej niż inne. Inne oznacza to, że na koniec otrzymasz więcej kluczy wiatru. Wybieraj więc swoją skrzynię mądrze. Chodzi o ekonomię przy wydawaniu na skrzynię, tak? Bo to różnie one będą kosztować. Raz będzie więcej kluczy czerwonych, raz więcej zielonych, no to zużywamy więcej zielonych. No trzeba dysponować tyle, ile mamy. Kiedyś w eventach właśnie jesiennych, jak piekliśmy ciasta, tam też trzeba było dysponować składnikami. Klejnoty poziomu trzeciego zapewniają tylko jeden klucz po konwersji, poziomu czwartego zapewniają aż 3. Upewnij się, że twoje elementy zawsze osiągają poziom czwarty, czyli tak jak mówiłem, szukamy tego, żeby był to czwarty poziom. I pamiętajcie, żebyście nie dopuszczili do takiej sytuacji, bo gra nie wybacza takich błędów. Jeżeli macie klejnot czwartego poziomu z pełnym kluczem i obok jest tego samego koloru, poziomu czwartego z pełnym kluczem, możecie to połączyć, ale nie zrobi się poziom piąty, bo nie istnieje. Stracicie po prostu 3 klucze. To już konwertujemy i nic więcej z tym nie robimy, tak? Żebyście nie łączyli te głupio. Oczywiście tym też możecie niszczyć inne fragmenty na planszy, tak? Jeżeli jest tam czwarty poziom jeszcze, macie czwarty poziom kompletny klucz i czwarty poziom gdzieś tam za szybą jeszcze się kryje połowę klucza i macie pewność, że z tym już nic nie zrobicie, bo nie ma co, możecie to rozbić. Dostaniecie tą nagrodę za rozbicie szkła, no ale na klucze w większej ilości się to w żaden sposób nie przełoży. No i jeszcze mądrze używaj skrzyni. Brązowe skrzynie nadają się do chociażby nagród dziennych, zapewniają natomiast mniejszy postęp w kierunku nagrody głównej typu stacji metra. Złote skrzynie zapewniają mniej nagród dziennych, ale pomagają w zdobyciu nagród głównych o wiele lepiej niż mniejsze skrzynie, a srebrne to taki jest, wiecie, balans pomiędzy obydwoma. Ogólnie to sam rywal był dwa razy w tym evencie, było po 48 godzin i po 32 zadania w jednym i drugim rywalu. Rywal na becie pojawiał się we wtorki, bardzo możliwe, że tym razem również tak to będzie wyglądać. No jeśli chodzi o zadania rywala, no to tutaj było na przykład, że uwolnij dwa zablokowane czerwone kryształy chociażby, tak? I dostawało się głównie nagrody w postaci boosterów. Za ukończenie chociażby rywala mieliśmy to Golden Orery, które produkuje fragmenty zestawu sceny epok, gdzie można nawet ulepszenia na poziom drugi sobie zrobić to, co widzimy po prawej stronie. Grzegorz również dopatrzył się, bo on tworzył tą mapę myśli, że Z zadań rywali oraz na złotym poziomie Złotego Planetarium. Tam też można zdobyć właśnie ulepszenie sceny epok na poziom drugi. Chociażby mamy tutaj za 16 zadanie. Natomiast pamiętajcie, to co tutaj przekazujemy, to co było na becie, może się różnić to co dostajemy na oficjalne serwery. Ostatnio na rywalu międzyeventowym złapaliśmy się na tym. Jeśli chodzi o resztę informacji, pamiętajcie o Foe Helperze, bo to on będzie Wam od razu podpowiadał na takim narzędziu obok, będzie informował, ile macie części klucza dolnego, ile górnego, więc dzięki temu można śledzić i liczyć i mieć to pod kontrolą, bo czasem można oczopląsu dostać, patrząc na to, ile plansz będziecie wykonywać, jeżeli jesteście jakimiś tryhardami. Jeśli chodzi o przepustkę podstawową, no to 3750 punktów musimy uzyskać, żeby zdobyć główny budynek na max poziom. Tutaj trochę treści od Kosy, czyli również osoby, która no, jest dla mnie mega dużym wsparciem, bo mi pomaga z wieloma rzeczami i dzięki niemu też, można powiedzieć, jeszcze prowadzę ten kanał w tych trudnych chwilach, jakie przechodziłem, bo ciężko mi było się zebrać, ale to już na szczęście dawno minęło i jesteśmy. No i tutaj na przykład Kosa dodał trochę treści od siebie, jak grało mu się na becie, jeżeli ktoś się interesuje, to można przeczytać, a warto. Fandom, jako że no nie jest niepełny jeszcze, ponoć w weekend ma być aktualizacja, bo moderator się troszkę spóźnił. Ale natomiast jeśli chodzi o codzienne nagrody, jakie były w evencie, można tutaj sobie podejrzeć. Jest to przeogrom różnych budynków eventowych. Tak naprawdę nie ma co już ich nawet wymieniać, bo kiedyś to jeszcze był sens, ale teraz no, mamy prawie że wszystkie eventy, na jakich graliśmy. Da się zrobić naprawdę dużo. Dochodzimy do końca. To dla mnie jeden z najgorszych, no najgorszy chyba event do nagrywania, bo to ciężko tak wszystko omówić i to trzeba zagrać. Żałuję, że nie ma na becie przedłużonych tych eventów. Jeśli macie jakieś rady, jeśli coś pominąłem, napiszcie komentarz, ja go przypnę, czytajcie zawsze po filmie, bo warto. Nawet jak ktoś ofensywnie się odezwie, że co ja za głupoty gadam, ale ktoś poprawi, to ja przypinam taki komentarz. Jeśli chcecie wspierać ten kanał i podziękować, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Również pracuję w Orange, więc jeżeli jakieś prywatne sprawy, potrzebujecie coś, światłowód, jakieś, nie wiem, przedłużenie umowy, napiszcie do mnie priv, bo mam wiele zadowolonych widzów, a podchodzę tak dość indywidualnie do każdego, żeby tutaj jak dla rodziny <laughs> załatwić, więc zapraszam do kontaktu. No cóż, no wszystkie zadania i rady będą na moim Discordzie. Link zapraszam, koniecznie tam bądźcie, bo tam mamy tysiące osób, którzy wam pomogą. Do zobaczenia, mówił Tieru, cześć.